Siema, siema, witamy w kolejnym odcinku polskiego wędkarstwa na Islandii, ale w Polsce. Brechtam się, bo przyjechaliśmy na karasie, ale połowić sobie na żywca i mówię, a co, nagrywamy to. Ktoś prosił o odcinek z karasiami, a nie wiem, czy gdzieś pojadę na jakieś stricte. Także troszkę sobie sypniemy. Troszeczkę podsypane. Tata już złowił dwa. Erni nam załatwił wejściówę do znajomego na te żywce.
Gitara.
<laughs> Czekaj, ciężko. Trzymaj. Wybieramy się na żywca i chcielibyśmy sobie tu złowić parę ładnych żywczyków. Hehe, pierwszy karaś w tym sezonie.
Na, na łapie też. Dużo.
Jest! O!
Na pewno.
Jaki kurde żółciutki. Zanętę podsypałem, to może wejdą.
Na łapie. Na łapie szczerze niedużo. Możesz łapać do, do oporu, kurwa.
Nie biorą jakieś namolne, ale tego pierwszego, co tata złapał, to takie rozmiary nas interesują, także przyczaimy się, bo teraz jakieś mniejsze pobierają. No dzięki, ciężko.
No ten pierwszy to taki ładny.
Większy grunt i pineczka. Hop.
O!
Uuu. Dobrze.
O, co ty?
Ale tak zwiedz.
Co ty?
Nie, nie, ma w pysku, tylko się za płetwę podpiął.
No, no właśnie widzę. Ale jaki niebieski był.
O, prze... o.
Widziałeś, jaki był kolor?
No.
Jak wychodził? Jak fiolet. Jakby normalnie nafta.
Dziuryczki trzeba chyba.
Trzeba wypychać.
A to to za duży chyba już na, na tego, na żywca.
Żywca luks.
O ten?
Na szczupaka dużego.
Suma jeszcze za mały.
O cej? O, ale on jest agent, co?
Pozwolił tu.
No i odławiamy karasiki.
Wzięło, jedzie.
Nie biorą tak jak najęte. Dlatego troszeczkę musimy tu podłubać, bo dwa już mamy takie na suma, takie no jak dobra dłoń za dłoń. No już na suma ich można kwalifikować. I teraz coś się będzie działo. Jak będzie taka pogoda cały tydzień deszczowa, taka ma być, to raczej na drapieżnika będzie. W rachubę to wchodziło. Gruntóweczka, jakaś żywcóweczka. Teraz kaster wjeżdża. Smij. A jest. Taki rozmiar jest good size. Siedzi sztuka.
Paweł, to będzie hit sezonu ten film, kurwa, że tak ryby biorą. <laughs>
Proszę.
Nikt tak na filmikach nie łapił tak często ryb.
No. Ciężko worek łap. Mówię, nawet z pławikiem nieraz nie ruszy. Piękne karaski będą chodziły.
Jak ładnie to ładnie chodzi.
Teraz walimy białego. Grubego białego. <laughs> Ale fajny tu jest klimacik. Jak ja bym miał, chciał mieć taki stawik koło chaty. O jest.
Zajebiście, nie?
No. Dużo jest też drobnego. Targa z pławikiem nie można wciąć, ale jak bierze większy, od razu siada.
Dobra. A, do, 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 do.
Nie, nie chcę, nie chcę.
Ognia chcę.
A.
Lubię się, bo ja zapalniczka.
Kurwa, wysoko.
Helikopter, helikopter. Ale będzie łowienie na żywca.
To żeby wziął te ryby. A nie, a on puścił. To
Już chyba kurna umie. <laughs> Takie, takie nas interesują. Bo żywców by nam już starczyło, tylko my czatujemy na te największe. Potrzebne mam, nam maluśkie całkiem, okoniowe, sandaczowe i całkiem duże sumowe. A co takie wszystko średniaki, to będzie na szczupaka. Bo wiecie, jak będzie tydzień zapowiadają deszczy, to bierzemy namiot, wyrzucamy sobie na żywca i siedzimy.
Ernest, na kolację chcesz?
No oczywiście. No od razu idziemy ten. Smażyć.
Ciepło, ryby.
No, woda ciepła. Grunciki mamy zaledwie, nie wiem, pięćdziesiąt siedemdziesiąt centymetrów. A staw w najgłębszym miejscu ma dwa i pół metra.
No.
No, na takie żywczyki mamy miejscówkę, tylko nie mamy na większe. Zamiana wędeczek, teraz ja batem. Odłowiliśmy parę ładniejszych. Także wyprawa na suma myślę, że też dojdzie do skutku. Jaki fajny. Jedzie karaś.
Grubo, kurwa, są takie.
Grubasy, no. Jest.
Paczki to do wszystko ciśnie się nie boją.
Już się zmęczyły. Zaczął się cały czas martwić ten Majtaj. Też przyniósł do przekarmienia. Parę razy się... Za blisko. Zaraz tej kurwa znowu.
Też wyłapały.
Skręciły.
Nie ma ich tu blisko.
No zaraz ci znika robak, zobacz, dziesięć centymetrów i... Nie widzisz. No teraz jak sobie poopada.
Już chyba będziemy tylko same te większe selekcjonować i brać, bo robi się ich już dużo. Pewnie jak podniesiemy siatkę, to się zdziwimy. Na białego teraz słabizna. No chyba ja też zakładam pinkę, bo na białego teraz słabo. O!
Ale super.
<laughs> No.
Już to nie ma co narzekać. Gorzej jakby jedno branie było na pół godziny.
I deszcz pada.
I... O.
No właśnie takie branie jak idzie w dno, to ciężko jest.
Też nawaliło.
Tutaj to robicie, to miesiąc ten. Dopiero mam tutaj góry ten.
Tego pierwszego chyba siatce spory takiego złapał, mówię, kurwa, takie było.
No.
Tylko jest do do do
A ze dwa takie trzy są, nie?
Powiem, do ten, do tego ten, do tej rybę do do środka. To jest to dwa.
Patrz.
Tak, taki kwalifikuje.
I szczupaki. No. Przeroduje.
No i tak, chcemy po jednej rybce złapać i kończymy. O, tata już ma. I będziemy kończyli, zaraz zobaczymy jaki połów. Tak, ja już chyba nawet nie będę tak czatował, tylko odłożę wędzisko. I zobaczymy, co my tutaj mamy.
O jest. Jest towaru, zobaczcie. Wszystko żywcowy, ale najbardziej właśnie cieszą takie karasie. Taki karaś już na chlapaka, na suma. Mógłby być większy, ale nie ma co narzekać, jest git. Takich karasi mamy ze dwa. No i sporo takich. Też spore karasie. Fajne, będzie, będzie jak połowić już i sumka na to myślę. Nawet jak nie będzie sumka, to i tak będziemy chyba próbować. Zobaczymy, na ile jeszcze pogoda pozwoli. Ale zadowolony jestem. Kurczę, gdzieś tu jeszcze był taki,
Tam jest większy. Jeden.
taki duży. Szukam go. Ale fajne. Niektóre normalnie takie złotka. Zobaczcie. Złociutkie normalnie. Grubasy, ale będą tańczyły. Pakujemy ich do wiadra. I tyle. Aj, nie mamy ściery. Mamy cokolwiek. No. Tak, i zobaczcie, teraz wyjmę kamerę ze statywu. Mamy karasie. Zobaczcie, urokliwy stawek. Nieduży, ale klimatyczny. Także co, prosiliście taki odcinek z racji tego, że łowiliśmy żywce, to postanowiliśmy to nagrywać. Zresztą ja wszystkie moje wypady na ryby nagrywam, bo to za każdym razem powtarzam, to jest dla mnie też duża pamiątka. Także co, żegnamy się i widzimy się w kolejnym odcinku. Nie wiem, jutro nie wiem, czy pójdziemy na żywca, chyba jeszcze na federy, ale spodziewajcie się też takich wyjść na, na drapieżnika. Także co, strzałeczka, komu się spodobał odcinek, łapeczka w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.
Na razie.
Tutaj mamy taką beczułę, widzicie? Wszystkie żyją pięknie. Dobra, wlewamy. Kurczę, tylko ta woda jakaś taka...
Nie, ta woda to była spompowana.
O, i pływają.
Najwyżej, najwyżej jutro się jeszcze dopompuję trochę.
Dobra. Dopompuje się tak, wody ze studni. Tu mamy o starą studnię. Dopompuje się wodziny i tyle.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave.